I od razu cała gospodarka idzie w górę. Jak byłem w szkole, była komuna, tak zwana komuna, ale może taki jedna znowu dygresja. Wam się czasami mówi o bolszewicy, bolszewizm i tak dalej, to jest Katynia, prawda, że bolszewicy. Nieprawda. Bolszewicy zostali wymordowani przez Stalina. Bo stalinizm był zupełnie inną ideologią niż bolszewizm. Zupełnie inną. Bolszewicy mówili właśnie o równości. Za Stalina. Pamiętam, taki dowcip kursował pod koniec, że tak powiem, trzeciej PRL-u. Dowcip brzmiał, że przyjeżdża matka do towarzysza Breżniewa, sekretarza KPZS, i ten je z dumą oprowadza po swoim pałacu, tu i tutaj mam, prawda, 6 samochodów, prawda, amerykańskie samochody, tutaj mam daczę, prawda, taką. Mama zaczyna płakać. A czemu płaczesz, matuszka? Ja tak myślę, co będzie, jak przyjdą bolszewicy. Otóż ten dowcip tam pełnił sympatią dla Breżniewa, bo ja nie lubię bolszewików. No, nie lubię bolszewików. Zdecydowanie. I z dwojga złego powtarzam, <laughs> wolę stalinistów od bolszewików. Otóż za Stalina, czy w Polsce za Bieruta, w programie szkolnym była bajka, i proszę mi powiedzieć, czy dalej istnieje w podręcznikach szkolnych, o koniku polnym i mrówce. Czy ona jest w lekturze obowiązkowej? Nie ma. No właśnie. A to była bajka, którą się uczyłem raz po rosyjsku, na lekcjach rosyjskiego, a raz po polsku, prawda? Strykoza i Murawiej, o tym, jak mrówka pracowała, a konik polny całe lato tam jeszcze śpiewał, śpiewał i tańczył. No i jak jest jesień przychodzi, zimno, ona przychodzi do mrówki, żeby ją nakarmiła i ogrzała. A mrówka mówi, a co ty robiłeś całe lato? No, tańczyłem. No to idź i śpiewaj. No i to jest słuszne postępowanie. Człowiek powinien ponosić konsekwencje swoich czynów. Natomiast my dzisiaj odbieramy ludziom wszelkie szanse bycia ludźmi. Za nich podejmujemy decyzje i ludzie nie są odpowiedzialni za swoje czyny. Nawet mordercy nie wieszamy, tylko mówimy, że to społeczeństwo jest winne, że on zamordował. I właśnie to społeczeństwo trzeba by powiesić, a nie tego mordercę, bo to ono jest winne. Prawda? Więc konsekwentnie go oczywiście nie wieszamy. Średnie dożywocie w krajach Europy Zachodniej trwa około 7 lat. Czyny straciły znaczenie. Nie ma życia dobrego i złego, wszystko jest średnie. Nie opłaca się nic robić, dlatego nie ma tego rozwoju gospodarczego, który był kiedyś. Nie ma tego drive'u do przodu. To jest bardzo ważny, bardzo ważny element tego zastoju, jaki u nas jest.
I powtarzam, wolność, lewica też mówi o wolności, ale to jest z reguły wolność od pasa w dół i wolność bez odpowiedzialności. Mówimy wolność i odpowiedzialność. Człowiek jest wolny pod warunkiem, nie można dać wolności człowiekowi, który jest nieodpowiedzialny za swoje czyny, prawda? Nie dajemy dziecku wolności, żeby robiło co chciało, bo dziecko za swoje czyny nie odpowiada. W tym zakresie, w jakim odpowiada, owszem, dajemy mu klapsa, prawda? Co też ma być zakazane. Czy nawet już jest zakazane? Nawet nie wiem dokładnie, bo ja tam przyleję klapsem, jak trzeba któremuś z wnuków, ale <laughs> nie przejmują się tym specjalnie, podobnie jak ogromna większość <laughs> Polaków, ale z trybuny się mówi, że to jest niemożliwe. Człowiek musi być odpowiedzialny za swoje czyny. Dzisiaj ludzie nie są odpowiedzialni. W każdej, powtarzam, dziedzinie. I żeby, dam wam taką, też trochę wybiegnę, odbiegnę od tematu. Autentyczna historyjka z przełomu wieków, ale poprzednich wieków. Gdzieś to się rzecz działa gdzieś tam w górach Harcu, czy gdzieś w takim raczej zapadłym części Niemiec, gdzie już te teorie takie marksistowskie już tam krążyły, takie tego, że społeczeństwo za człowieka, prawda, socjalne, prawda. Już niedługo, prawda, tam już Bismarck jakieś tam eksperymenty socjalne z ubezpieczeniem społecznym wymyślał i tak dalej. No i trafił się facet, który gwałcił, kradł, rabował, mordował, prawda, no wszystko robił, co trzeba, żeby go powiesić. No i on się bronił przed sądem, zwraca uwagę, że sam się bronił. Panował taki liberalizm, że wolno się było bronić bez adwokata. Dzisiaj nie wolno się bronić bez adwokata, jak grozi wysoka kara. Ale on się bronił sam, bez adwokata. I właśnie się bronił w myśl tych nowych teorii, znaczy wtedy nowych, ci dominujących, że rzeczywiście to prawda, że kradł, gwałcił, rabował, mordował i tak dalej, ale on wychował się w środowisku, które pochwala gwałt, przemoc, rabunek i mord nawet. W związku z czym to nie on jest winien, tylko społeczeństwo, że i tak dalej. Proszę sobie wyobrazić, że sędzia uznał to rozumowanie. W uzasadnieniu wyroku sędzia powiedział, że rzeczywiście jest prawdą, że to nie on jest winien, tylko społeczeństwo, które, prawda, go tak wychowało. A liści, oświadczył sędzia, on sędzia jest wychowany w społeczeństwie, w środowisku, które surowo potępia gwałt, przemoc, kradzież i rabunek. W związku z czym to społeczeństwo jest winne, a nie on, że on wydaje wyrok śmierci. Otóż to jest bardzo dobre pokazanie, że te argumenty lewicy są ni pri czym. One nie są niesłuszne, one są ni pri czym. Nie na temat, nie ma nic wspólnego z wydaniem wyroku, prawda? To jest taka tam gadanina.
My wyrok wydajemy, to jest cennik, prawda, za złe działanie, a przyczyny, dla których ludzie działają, to nas nie interesuje. Czy człowiek zamordował dla zysku, czy zamordował prezydenta Narutowicza w celu politycznym i tak powinien zostać tam. Różnica jest tylko taka, że jeden się rozstrzeliwuje, drugi się wiesza, prawda? Tak jest takie tradycja, że morderców, którzy działają w celu szlachetnym, się rozstrzeliwuje, a takich obrzydliwych to się wiesza, prawda? To jest jedyna różnica, prawda, jaką się dawniej stosowało w stosunku do morderców. No i tyle. Wtedy człowiek wiedział, że jego czyny mają konsekwencje. Jeżeli my na przykład mówimy, że trzeba zrobić niskie podatki, to wynika z zasady volenti non fit iniuria, bo lewica mówi, że jak dam niskie podatki, to człowiek te pieniądze przepije, prawda, to tam nie wyda na to, co potrzebuje. Mówimy, to volenti non fit iniuria, prawda, niech się nauczy. Prawda? Jeżeli mówimy o karze śmierci, no to wynika z tej zasady, prawda? Jeżeli człowiek wiedział, że za morderstwo jest kara śmierci i mordował, no to volenti non fit iniuria, prawda? Jeżeli ja pójdę na stację kolei i położę głowę na szynach, to ruszy machina parowa, prawda, i obetnie mi głowę i nie jest winien ani maszynista, prawda, ani zawiadowca stacji, ani no ja i tylko ja, prawda, ani Stephenson, który wymyślił lokomotywę, ani ten, co tory układał, ja i tylko jestem winny temu, prawda. I tak samo tutaj, jeżeli morderca zamordował, to winnym powieszenia jest on. Nie sędzia, prokurator, prawda, adwokat, kat i tak dalej. Rusza machina sprawiedliwości i obcina mu głowę. Zostaje, prawda, uruchomiona przez niego, przez akt mordu. Oczywiście może się zdarzyć, że mu się uda. Tak samo może się zdarzyć, że ten lokomotywa zahamuje przede mną, prawda, są takie możliwości. Albo ktoś mnie ściągnie z tych torów, ale prawda, generalnie rzecz biorąc, odpowiedzialny za to jest człowiek i tylko człowiek. I my mówimy o odpowiedzialności człowieka. Bardzo wielu ludzi nie chce być odpowiedzialnym za siebie. Woli być małym dzieckiem, traktowanym jak niewolnik. Dobrze być niewolnikiem. Większość niewolników rzymskich, nie wiem czy wiecie, to byli dobrowolni niewolnicy. Oni się sprzedawali, bo nie chciało mi się męczyć, prawda, gdzie tu zarobić. To znowu miał stałe wyżywienie, marne, może bo marne, prawda. Sprzedawali się w niewolę, bo nie umieli wyżywić siebie czy rodziny. No to jest bardzo wygodne bycie niewolnikiem. Otóż powstaje tylko pytanie, i to jest różnica w stosunku do Rzymu, że wtedy byli niewolnicy, ale też byli ludzie wolni. Dzisiaj wszyscy są niewolnikami. Ludzi, którzy nie chcą być niewolnikiem, ja akurat nie chcę być niewolnikiem, ja chcę ryzykować swoim życiem, prawda? Prawda? Chcę ryzykować. No, samochodem jeżdżę bez pasów, uważając, że jazda samochodem w pasach to jest tak jak równie niesportowe jak polowanie na niedźwiedzia w zbroi, prawda? Ginąć pierwszy powinien kierowca, a nie pieszy. Więc dlatego się nie zapinam. Mam nawet zwolnienie lekarskie, cierpię mianowicie na autopyroflammofobię, co oznacza, że nie lubię palić się żywcem w samochodzie, w tłumaczeniu z greckiego na język polski. <laughs> Obecne na sali nieliczne panie zawiadamiam, że kobiety w ciąży też mogą jeździć bez pasów i każda może powiedzieć, że jestem od godziny w ciąży i <laughs> w związku z tym tylko trzeba się potem postarać o <coughs> zaświadczenie. Tak. Generalnie rzecz biorąc, prawo jest tolerancyjne, prawda? Odróżnijmy prawo liberalne od tolerancyjnego. Prawo liberalne jest takie, które zawiera bardzo mało zakazów. Tolerancyjne jest takie, które zawiera bardzo dużo zakazów, ale wszystkie można złamać. Otóż my jesteśmy zwolennikami prawa liberalnego, natomiast absolutnie nietolerancyjnego. Praw chcemy mieć bardzo mało, ale niech ktoś próbuje je złamać. No. To jest zasadnicza różnica w podejściu do systemu prawnego.